Fart nie sprzyja. No nie sprzyja, ale zrobiłem powalonego shirta. Powalony shirt, zobaczcie to, może tutaj będzie również e, powalony podział i mam taką nadzieję, ale zobaczcie, co ja tutaj zrobiłem. Zrobiłem coś takiego. Dwa steampunki bez niczego. Dwa steampunki na buście. Jeden na jesterku. Jedna giga była bez niczego, jedna na buście, jedna na jesterze. Tutaj mamy podobnie. Zwyklaczek jester, zwyklaczek, zwyklaczek, jester, jester. Zwyklaczek jester, zwyklaczek jester, na końcu Radiation na buście i dwa procent hydra. Robimy takiego sherda na trzy osoby za ponad szósteczkę. Ja mam nadzieję, że ten sherdzik tutaj pierdzielnie i to dobrze. Liczymy na Emeczkę Night. Pierwszy drop, jaki musi być, taki porządniejszy, no to Emeczka Night. No i zobaczmy. Pamiętam, jak widz podesłał mi battle na kodziku moim. To ze zwykłej skrzynki czy ze steampunka na buście trafił Emeczkę Night w sherdzie. No zobaczymy, czy nam się to uda. Zaczęliśmy... No, jak na skrzynię bez boosta i bez Jestera, no to nie najgorzej. No na booście już troszeczkę lepiej, bo jest Baskill, jest Outsiders, druga skrzynia na booście. No jest znowu Outsiders, nie ma tragedii, ale teraz najważniejsza Jester, Emeczka Night. Okej, no nie ma Emeczki Night i... No nie za dobrze. Giga buła. Jest kałach Ice Cold. To jest fajny kałaszek. No powiem wam, że Minimal Wear, no naprawdę fajny kałaszek, jednak no nie satysfakcjonuje mnie ten drop. Mamy drugiego kałacha, no a na Jesterze proszę Karambit Slaughter. Jest Digielek Ocean Drive, ok, no powiem wam, że nie zaczęliśmy dobrze. Mam nadzieję, że tutaj zwyklaki zaskoczą i dadzą naprawdę jakąś porządną kosę, a najlepiej jakby z Hydra Case'a jebły te glowsy. Pandory fabrycznie nowe za ponad trzy stówki, wtedy mamy naprawdę podział życia, ale zobaczmy. Breakoucik zwyklak. Nie dał nic. Trzy niebieskie przedmioty. Fenix. O, Redlinik. Minimal Wear. Ok, z Feniksa bez Jestera. Spoko drop. Jest kosa. Motylek noc. No mogło być lepiej, ale nie ma tragedii. Fenix. Oj, Fenix zwyklak lepiej dał niż na Jesterze. Spectrum Case. Trzy niebieskie skiny. No i zobaczmy, czy na Jesterze tutaj coś pierdzielnie. Może motylek Ruby. O ja pitole. Tragedia. Tragedia, zobaczmy Hydrę. Skaucik ze zwyklaka i Jester daj glowsy. Ja pierdzielę, dwie berety. Co da Radiation na buście? No nie no, albo procentowa tutaj teraz jebnie, albo będzie totalna lipa. No jest totalna lipa, tutaj tylko Rosso, jakby nie motylek noc, to by była w ogóle tragedia. Ale jakbym dał Underka, no to bym to zgarnął. No tak to sobie podsumujemy. Mamy dwójeczkę, ja sobie za punkty wziąłem Shadow Daggersy Fade i ja sobie je od razu sprzedam. Mamy czwórkę. Mamy czwórkę i spróbujmy. Spróbujmy jeszcze raz trzy procent Autotronic.
Fabrycznie nowa. Proszę, świeci się. Minimal wear. Dobry drop, bardzo dobry drop za cztery stówki. Jeszcze jedna. Okej, no z pierwszej naprawdę ładnie dało, druga niestety, no nie dała. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Kliknijmy tą dwa procent. No Falkionik i Bajonecik przeleciał, M dziewięć również się pokazał. Tak myślę, dobra, jeszcze jedna na dwóch procentach. Dobra, nie będzie. Na dwóch procentach niestety się nie udało, ale otworzę jeszcze dwie skrzynie na jednym procencie i zobaczmy. Nie ma nic, tutaj była M dziewięć, jakby ona wpadła. Dobra, jeszcze dwie za ciosem. Bajonet. Nie ma. Nie ma bajoneta Autotronika. Szkoda, odpuszczam. Odpuszczam, M dziewięć trafiona, więc spoko. A co my tutaj mamy? Ej, mamy Glocka Gamma Doppler. W sumie pięć procent. A zobaczmy te tanie skrzynie. Pierwsze trzy. No lipa. Drugie trzy. Jest Gloczek Field Tested. Kolejne trzy nic. Ciekawe, czy wpadnie Gloczek Gamma Doppler, ale tutaj można trafić fabrycznie nowego. Nie ma tragedii, bo wleciał. I w sumie za trzy dyszki to nawet można coś trafić. Mamy Glocka Water Elementala. No nie jest to za dobry drop. Zobaczmy jeszcze trzy. No i teraz ostateczne trzy skrzynie. I zobaczmy, czy coś wleci. Okej, nic nie wleci. No procentówe są perfidne. Niby pięć procent, ale ciężko trafić. Tutaj mamy emeczkę Coalition fabrycznie nową. Ej, w sumie tutaj można lepiej trafić. Gloczek Gamma Doppler. To był średni drop, a tutaj można trafić emeczkę za ponad półtora kloca. Emeczka Coalition, ale minimal wear. To fabrycznie nowa jakby jebła. Ile mamy? tysiąc czterysta, dobra. Jeszcze trzy. Bullet Rain, jeszcze trzy. Nie ma nic. I ostatnie. Okej, no tej emeczki nie trafimy fabrycznie nowej, ale spróbujmy jeszcze trzy skrzynie z A W P-ką. Okej, mamy trzy stickerki. No mamy trzy stickerki, ale otworzę jeszcze trzy takie skrzyneczki. Okej, odpuszczam. Odpuszczam sobie te pro-, procentóweczki. Sprzedałem M dziewięć. Sprzedałem M dziewięć, wiedźmy tutaj do batelki, do analnego zwiadowcy. Zobaczmy batla za osiem stówek. Vaporwave. Zaczynamy lepiej. Okej. Anarchy case'ik, zwyklak. Też lepiej? O, nie lepiej. I Luxurious. A W P Asimov. Okej, w sumie nie ma tragedii. Nawet fajna batelka. No A W P tutaj nawet, nawet reszta skinków taka dosyć średnia, ale fajnie, że ta A W P tutaj wjechała. Ej, jest szerdzik za czterysta siedemdziesiąt ziko. Zrobił go jakiś miza. A spróbujmy, ty, może taki szerdzik za cztery stówki ponad, prawie za pięć, może coś jebnie?
No A W P tutaj najlepszy dropik, ale well worn, więc no dosyć słabo. A W P Long Dog przeleciała. No i czy kilowacik coś rzuci, co? Oj, kilowat na Jesterze, niebieskie skiny. No podział tragiczny. Batla za pięć stówek nie dała nic. Frostbite'cik za stówę, wiedźmy też tutaj. Zobaczymy takie tańsze batelki, może coś wiedzie. No frontside Misty. Okej, minimal wear i dwie beretki. Tutaj standardzik nawet całkiem przyjemny. Mamy jeszcze skrzynię pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ej, ciekawe co da, zobaczmy. Piotrek zrobił taką batelkę. Da mu A W P? O, A W P Asimov mu przeleciała. Unlucky. No nie zawsze da radę wygrać te najlepsze przedmioty. Ej, tutaj też wjeżdżam. C cztery case na Jesterze, cztery osóbki underek. Ej, glovesy i boik i będzie zajebiście. O kuźwa. Dobra, nie no, tutaj akurat... No nie była to dobra batelka. Nie była. Yy, odpuszczam. Odpuszczam, robię under. Robię underka, ale swojego. Ja myślę, że zaczniemy sobie plug case'em. Damy U S P i Glock case'a, niech będzie. Damy sobie jakieś zwyklaki, ale może droższe, tylko że damy jeszcze coś takiego. All Star case'a raz i dwa razy na buście. Dobra. Damy dead case'ika i jednego na buście. Damy teraz tę skrzynię. Na buście, na buście, na buście. Ok. Damy zwykłego Luxuriusa, damy zwykłego Ametysta. Tak myślę, porcelankę jeszcze bym tutaj wrzucił i trzy procent hydrę. Robię takiego powalonego underdoga na trzy osoby. Startujemy, no underek na trzy osoby, ale zanim generalnie wystartuję z tym underkiem, no to zobaczcie ostatnie wysłane oferty wymian za ostatnie odcinki. Gratuluję tutaj każdemu. No fajne skinki, fajne skinki dostaliście, więc gratulacje. No i czas na skinka dla Was. Zaraz zrobię tą batelkę, ale skinka dla Was biorę z standardowo Pirate Swapa. No i jesteśmy już na stronie Pirate Swap. Jest to strona służąca do wymian. Stronka, gdzie możecie wymienić swoje skiny od najtańszych do najdroższych. Macie tutaj naprawdę konkretny bank skinów. Możecie sobie tutaj znaleźć skinki za piątaka, za dwadzieścia pięć, za pięćdziesiąt pięć, za sto pięćdziesiąt pięć, za pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć. Generalnie macie naprawdę mocny bank skinów. Możecie tutaj wymieniać swoje skiny, nawet jak widzicie za siedemdziesiąt pięćdziesiąt groszy. Możecie wymienić dziesięć skinów na jakiś lepszy. Eee, no i co, Anomaly mnie reklamował stronę, więc jest totalnym legitem. I ja biorę skinka dla Was. Myślę, że dwie stówki może dzisiaj. Wyłączamy trade bana. Zobaczmy, co jest za dwie stówy. Kuźwa, ty, tak sobie myślę. Ostatnio wam skiny rozdawałem, ale Elite Trappera, Solmana, Guerrilla Warfare'a.
Dzisiaj agencik. No dzisiaj agencik, biorę agencika dla Was, ja sobie też nim chwilę przy, przynajmniej pobiegam, więc takiego agencika macie dzisiaj do wygrania za sto osiemdziesiąt osiem ziko. Żeby wygrać agenta, musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj cztery łapeczki, to będzie złotóweczka i trzydzieści siedem groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo pamiętaj, że musisz mieć suba u mnie na kanale, wchodzę na twój kanał i patrzę, czy masz suba, nie masz suba, no to szukam od razu innego komentarza. No i dzisiaj w komentarzu wiecie, co musicie napisać? Czy kiedykolwiek mieliście agentów w C S-ie? Czy używacie czegoś takiego jak właśnie agenci? Ja widziałem, że dużo osób w sumie tych agentów nie używa, a ja wam powiem, że ten agencik nawet fajnie wygląda. Lubię tych agentów ze złotymi zegarkami, wtedy kosa zajebiście wygląda, wiecie, taki złoty sikor, można się przyfleksować jeszcze z moim przykładowo karambitem Ruby, ale nie zawsze tych agentów mam. Wjechał w ogóle jakiś elo elo i wjechał hyczka, o kurwa, ty akurat, zobaczcie to, co tutaj się wydarzyło. No mam nadzieję, że król pokaże, pokaże tutaj ekipie, to jest królem. Okej, no zaczynamy średnio. Tutaj dwie skrzynie, które były naprawdę dosyć mocne, mogły wypluć, nie wiem, Glocka Fade'a, Bójka, Dopplerka. Gamma Dopplerka nie wypluły. No, Ninjas in Pyjamas to jest, to jest dobry drop. Drugi All-Star. No, w sumie zaczęliśmy całkiem nieźle, ale bez jakichś mega mocnych dropów. Dead Case'ik, zwyklak. Mm, średnio, co da na buście? O, na buście lepiej. Na buście Dead Case'ik ładne skiny dał. Emeczka, U S P i... No i w sumie ten Elo Elo trochę nadgania. Oj, mnie przegonił właśnie teraz. I ma najmniej jebany Radiation. Five. Oj, Gloczek jeszcze, ja pierdzielę, jakie dropy. Dobra, bu na buście, dajcie mu kosę, na środek. Galil Cerberus. No nie, ja pierdzielę, five seven fabrycznie nowy. No, może być cienko. Vaporwave na buście. Czemu to nie jest w StatTraku? Zobaczmy zwyklaki. Luxurious. Deagle, Golden Coil i ja mam w ogóle najwięcej. Tutaj się kuźwa ładuje standardzik. Dwa Ursusy. No na środek by musiało tutaj coś jebnąć. Okej. Mamy, mamy Anderka, no pięknie. Tutaj porcelanka zmieniła całą batelkę. Porcelanka zmieniła całą batelkę, dwie pary rękawiczek, no i nie ma, nie ma tutaj jakichś dowalonych skinów. Ale no nie będę ukrywał, że nie ma również co narzekać, mogło być o wiele, o wiele gorzej. Dobra, a wupka zostaje, Nomadzik zostaje. Z tych skinów, które tutaj widzę, No, to bym chyba zostawił tylko to i to. Resztę sobie możemy sprzedać, tak żeby jednak coś zostawić. Przypominam, że trwa nadal naprawdę konkretne rozdanie. Możecie za dyszkę zgarnąć motylka Crimsona, za stówę Talona, za osiem ziko emeczkę Printstream, grając oczywiście na moim kodzie, kodzie króla. Ale pamiętajcie, że musicie być pełnoletni, musisz mieć ukończone osiemnaście lat, żeby tutaj grać. Dodatkowo nie zachęcam Cię do wpłaty, ponieważ nic nie trafisz, ciężko trafić najlepsze przedmioty. Jednak jak już byś robił nowe skiny, to warto to zrobić na moim kodzie, no bo możesz wpłaca-, możesz zgarnąć zadyszkę motylka Crimsona. Pamiętaj, że zgarniasz to razem z wpłatą jako prezent, nie jest to losowanie. E, im większa wpłata, tym większa szansa na te skiny. Przykładowo, ale jak wejdziesz za stówę, no to masz szansę na Talona, na motylka i na emeczkę Printstream, więc życzę powodzenia. Żeby zagrać na moim kodzie, klikasz zielony plusik, wpisujesz kod vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote i plus dziesięć procent do wpłaty. A ja klikam jeszcze trzy procent autotronika po M dziewięć. No nie ma, nie ma M dziewięć, ale kliknę jeszcze trzy skrzynie jeden procent na farta. Okej, no też nic nie będzie. Tutaj procentóweczki, no. Nie zawsze, nie zawsze potrafię oddać, jakbyśmy jeszcze taką jedną, dwa procent przytulili. Ja pierdzielę, no niedaleko, niedaleko, dwa okienka dalej, jakby kuźwa tam poleciało. Okej, odpuszczę, no odpuszczę sobie tą skrzynię, ale klikniemy jeszcze jedną skrzynię, jeden procent. Emerald, proszę! Nie ma, no nie, no jeden procent to jest zdecydowanie za mało, no i została mi dyszka. Ale mamy jeszcze jakieś całkiem nawet niezłe skinki, więc nie ma tragedii, wam powiem. I w sumie otworzyłbym jeszcze jakąś skrzynkę. Gigabułę. Gigabułę na Jesterze, jedna ostatnia w tym odcinku. Oj, karambit przeleciał. No i to by było na tyle. Pamiętajcie, że nie zawsze da radę trafić najlepsze przedmioty. Na razie.